Hej, oczka słoneczka, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. A w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o tym, jak napisać egzamin ósmoklasisty na osiemdziesiąt procent lub więcej. Ja jestem licealistką, jestem na pierwszym roku liceum, więc postaram się Wam przekazać te moje informacje z mojego punktu widzenia i jak to u mnie wyglądało, jeśli chodzi o ten egzamin. Do egzaminu ósmoklasisty zostało około sto dni, więc uważam, że to jest spoko już czas, żeby zacząć coś powtarzać, ale nie ukrywam, ja w tym momencie jeszcze aż tak za bardzo nie powtarzałam. Ja powtarzałam tak, tak myślę, że tak normalnie dwa miesiące, lekko trzy przed egzaminem. Wiadomo, że cały czas się staram systematycznie uczyć od września, ale już takie y, rzeczy typu repetytoria i tak dalej, to dwa miesiące przed egzaminem już tak zaczęłam bardziej na poważnie brać ten egzamin, niż po prostu tak tylko się skupiać na lekcji. Więc jeśli oglądacie ten filmik miesiąc przed egzaminem, dwa lub tydzień, to tak czy siak życzę Wam powodzenia w tym roku na egzaminie ósmoklasisty. Nie stresujcie się, co do tego zaraz przejdziemy. I mam nadzieję, że Wam wszystko pójdzie tak, jak będziecie chcieli i że się dostaniecie do tych liceumów, co będziecie chcieli lub technikum. Jeśli oglądasz, tak jak mówiłam, ten filmik już jak jest dosyć blisko ten egzamin, nie przejmuj się, nie ma się czym aż tak przejmować. Wiadomo, ja uważam tak czy siak, że egzaminy typu egzamin ósmoklasisty i matura i są ważne w życiu, ale nie przykowałabym do tego, jeśli chodzi o egzamin ósmoklasisty oczywiście, uwagi po prostu, że jak napiszecie tam o dziesięć procent mniej, to się zawali świat, bo tak nie jest i po prostu trzeba też mieć balans w tej nauce, tym bardziej w nauce na egzaminy i maturę i tak dalej, więc już przechodzę do filmiku. Więc pierwsza rzecz to jest psychika i stres. Na pewno dużo nauczycieli Was o tym mówiło. Totalnie się nie stresujcie, bo uważam, że to nie ma sensu. Wiadomo, każdy się w jakimś tam stopniu stresuje i to jest całkowicie normalne. Jedna osoba się prawie w ogóle nie będzie stresowała, ale jest jakby taka cząstka obawy, a niektórzy będą się strasznie, strasznie stresować. I wiem, że pomyślicie sobie, łatwo ci mówić, ale już pisałam ten egzamin i wiem, że pewnie to słyszeliście, że nauczyciel mówi, ja już to napisałam i napisałem i tak dalej, ale niedawno pisałam ten egzamin i naprawdę ja i tak się cieszę, że się nie stresowałam aż tak, bo wiem, że są osoby, które się bardziej stresowały i źle to wpłynęło na ich wyniki. Nie aż tak źle, ale wiadomo, mogłoby być lepiej i to nie jest wiedza, którą ten uczeń, uczennica posiada normalnie. Więc ja miałam coś takiego, też będę da-, mówiła właśnie takie swoje przykłady. Ja miesiąc przed egzaminem miałam lekki stres, ale wiedziałam, że mnie to nie ominie i nic z tym już nie zrobię. Więc po prostu lekki był stresik, że jednak chciałam się dostać do liceum. Fun fact, chodzę do tego liceum, co chciałam i to jeszcze na ten profil, co chciałam. Więc akurat mi się udało, ale miesiąc przed egzaminem się stresowałam, tydzień przed egzaminem to był już gorszy stres. Stresowałam się trochę mocniej, a dwa dni, trzy dni lub dzień przed egzaminem, dzień przed egzaminem z języka polskiego to był mój chyba jeden z najlepszych dni w tym roku, w sensie przed egzaminem, <laughs> jeden z najlepszych dni przed egzaminem, ponieważ mam to nawet na Snapchacie nagrane, że coś tam powtarzałam jeszcze z repetytorium, robiłam sobie przerwy, jakieś takie fajne rzeczy i dosłownie puszczałam sobie muzykę, tańczyłam w pokoju, skakałam i o to chodzi, żeby po prostu nie brać tego tak na poważnie i żeby tak się wyluzować po prostu czasami. I ja po prostu wstałam z o wiele lepszym humorem niż jakbym kuła do dwunastej w nocy. Szczerze nie pamiętam, do której kułam, ale podejrzewam, że na pewno nie dłużej niż do dziewiątej, jeśli w ogóle do dziewiątej. I wstałam z fajnym humorem, wiadomo, stresik był, ale był o wiele, wiele mniejszy. I później byłam bardzo zadowolona z tego, bo wchodząc na salę wiedziałam, że umiem i że nie zapomnę, ponieważ ten stres jakby powoli zaczyna spływać. Naucz się, ale nie przeucz. Nie wiem, czy zrozumieliście te moje <laughs> dwa słowa, ale chodzi mi o to, że podczas tej nauki na egzamin e, pouczcie się w taki sposób, żeby to nie było przymusem i żeby to nie wyglądało na zasadzie, że jak tego się nie nauczycie, to będzie koniec świata. Nie. Spokojnie. Zaraz Wam też pokażę moje tipy właśnie, jak się tak uczyć bardziej rozrywkowo. Właśnie ten dzień przed egzaminem się uczyłam tak po prostu to, co chciałam i wiedziałam, że muszę powtórzyć. Robiłam to na luzie, tańczyłam, odpoczywałam i właśnie tak róbcie, a nie po prostu, że wkuwacie wszystko na pamięć przed egzaminem, bo uwierzcie mi, złapie Was dosłownie chwilowy stres i wiem, że to zabrzmi strasznie, ale możecie wszystkiego zapomnieć. Więc nie radzę tak robić i ciężko jest się uspokoić, gdy komuś serio zależy, mi wiadomo, też bardzo zależało, ale trzeba sobie po prostu uświadamić, że zaraz jest ten egzamin, ale okej, jak mi nie wyjdzie, nic się nie dzieje. Po prostu każdy ma też gorszy dzień i należy moim zdaniem to zrozumieć, że jak komuś nie wyjdzie jakiś egzamin, to nic się nie dzieje. Tym bardziej, że egzaminu nie, nie da się nie zdać, jeśli chodzi o egzamin ósmoklasisty. Wiadomo, że nie każdy, że nikt chyba nie chciałby mieć dwadzieścia procent albo dziesięć procent albo mniej na egzaminie, ale po prostu Przyłóżcie się, ale nie przeuczcie się, bo to nie jest potrzebne. Następny podpunkt to jest zaplanuj. Jeszcze jest dużo czasu moim zdaniem do egzaminu, czyli sto dni około. I nawet jak macie ten miesiąc przed egzaminem, ja zaczęłam tak dokładnie planować właśnie miesiąc, trzy tygodnie przed egzaminem. Chodzi mi o to, że po prostu wydrukujcie sobie jakiś kalendarz lub kartkę papieru i zaznaczajcie sobie na przykład w poniedziałek dwudziestego trzeciego kwietnia e, przerobię kawałek balladyny. I jeśli tego nie zrobicie, luz, przekładacie sobie na moment, kiedy możecie to zrobić albo macie ochotę i po prostu tak sobie mieszajcie tym czasami i nie róbcie czegoś takiego, znaczy jak ktoś lubi się długo uczyć i tak czuje, że jest efektywniej u niego, to proszę bardzo, ale ja robiłam coś takiego, że na przykład w jeden dzień miałam wpisane ballady na streszczenie, a na przykład na drugi dzień miałam ballady na testy i repetytorium. I uważam, że to jest spoko i naprawdę ja planowałam i uważam, że przez to też miałam jakby coś takiego, że okej, wiem, co się nauczyłam i wiem, co mi zostało, czego się nie nauczyłam i tak dalej. Więc teraz przejdziemy sobie do takich pomocnych tipów, które moim zdaniem mi pomogły, ale jeszcze zanim to ja Wam przedstawię teraz szybko moje wyniki egzaminów ósmoklasisty, żeby Wam pokazać, że faktycznie one zadziałały. Więc jeśli chodzi o wynik z polskiego, obstawiałam około sześćdziesiąt siedem procent, a miałam dziewięćdziesiąt jeden procent. E, mam na kanale też podeślę Wam linka, filmik z patrzeniem właśnie na wyniki egzaminu ósmoklasisty, co polski mnie zszokował okropnie, bo byłam pewna, że napiszę go tak średnio, mimo że wiedziałam, że dobrze mi poszedł i po odpowiedziach, jak sprawdzałam, to też byłam zadowolona, ale spodziewałam się właśnie tak, y, jednak nie sześćdziesiąt siedem, około siedemdziesiąt pięć procent, a było dziewięćdziesiąt jeden, więc szok i niedowierzanie. I jeśli chodzi o matematykę, matematykę obstawiałam na osiemdziesiąt, napisałam na osiemdziesiąt. Jeśli chodzi o angielski, obstawiałam, mm, jeśli chodzi jak po napisaniu, obstawiałam na osiemdziesiąt, napisałam na osiemdziesiąt pięć, ale jeśli chodzi o egzamin z angielskiego, to nie wiem, czy to był mój dzień, bo uważam, że jeśli chodzi o angielski i o egzamin, jestem zdolna na przynajmniej dziewięćdziesiąt procent, ale wiadomo, nie wyszło i nic się nie dzieje, każdemu się zdarza gorszy dzień. Po prostu nawet nie chodzi o to, bo jeden egzamin będzie dla Was trudniejszy, drugi będzie łatwiejszy, więc to jest normalne. Więc tak wyglądały moje wyniki, więc każdy z nich był osiemdziesiąt i powyżej, więc myślę, że można mnie posłuchać, jeśli chodzi o moje tipy. Więc pierwsze tipy to są repetytoria. Ja Wam pokażę, jakie ma, ja mam. I ja miałam repetytoria tylko z polskiego i angielskiego, z matematyki nie miałam. I jeśli chodzi o moje, to ja miałam te repetytoria z Grega i one moim zdaniem są mega, mega fajne, ponieważ na przykład pokażę Wam z polskiego. Macie na przykład wszystko rozpisane, co to z Epika. Są też na przykład fajne streszczenia, plany wydarzeń, na przykład Małego Księcia.
Dużo streszczeń szczegółowych i jakby tych krótszych. I macie później dużo fajnych testów na podstawie egzaminu właśnie ósmoklasisty, jakie mogłyby się pojawić. I ja naprawdę lubiałam to robić i zrobiłam, myślę, że sporo. Teraz jak patrzę, to jeszcze sporo jest tu też niezrobionych, ale to dlatego, że ja miałam trochę mniej lektur niż e, powinno być normalnie. Więc mega je polecam. I też miałam z angielskiego, ale z niego szczerze prawie w ogóle nie korzystałam. Trochę korzystałam, ale nie zużyłam go całego i z polskiego też nie zużyłam całego, ale zostaną mi one na maturę na pewno. Więc te z Grega są fajne, ale wiadomo, są też jeszcze inne, ale ja miałam ten, więc chciałam pokazać te. I uważam, że repetytoria to spoko pomysł właśnie jak macie tutaj wszystko, macie streszczenia, plany wydarzeń, czasy, miejsca akcji, bohaterowie i tak dalej oraz y, testy i zadania. Quizy i testy z internetu. Ja uwielbiam tą formę i do dziś ją nawet stosuję, ponieważ uważam, że takie quizy, testy wymyślone przez kogoś innego lub nawet przez Was, bo możecie tak sobie ułożyć, są czymś mega fajnym i mi szczerze pomogły. Takie, takie fajne stronki, które polecam, to jest na pewno Quizlet, Quizizz i uważam, że są mega fajne, bo możecie zrobić sami sobie test i później się sprawdzić, albo możecie po prostu wpisać temat typu zemsta i później zrobicie sobie jakieś fajne quizy. I mi to pomogło. Najwięcej tego robiłam właśnie z polskiego. Polecam też robić próbne egzaminy lub próbne sprawdziany typu na przykład wpisujecie sobie właśnie sprawdzian Mały Książę, W S I P albo Nowa Era i tak dalej, i tak dalej. I sobie jakieś robicie, które tam są po prostu e, na internecie. I tak samo z próbnymi egzaminami po prostu wchodzicie na arkusze kropka p l i sobie możecie wziąć z jakiego roku chcecie, ale pamiętajcie, że możecie mieć na przykład jak ja miałam e, odchudzoną trochę podstawę programową poprzez kwarantannę i kowida, dlatego na przykład niektóre egzaminy były takie, których elementy w nich były po prostu nieprzerabiane w mojej ósmej klasie. Ale większość z nich takich bardziej nowoczesnych, mogę powiedzieć, albo najbliższych, jeśli chodzi o rok pisania, to polecam właśnie robić, bo jeśli chodzi o schemat zadań, to on jest cały czas moim zdaniem ten sam i nie tylko moim zdaniem, tylko on po prostu jest cały czas ten sam i się zmieniają po prostu lektury i takie inne rzeczy, tematy na rozprawkę. Polecam Wam słuchać e, ogólnie na przykład audiobooków oraz streszczeń i różnych takich e, opisów, lektury i tak dalej. I jeśli miałabym polecić, tutaj muszę sobie pomóc, bo nie umiem, nie zapamiętałabym. Jeśli miałabym polecić kanały, no to jeśli chodzi o polski, to bardzo Wam polecam Wiedza z Wami, lekturek kropka p l, Pracownie Literackie oraz Czarno na Białym. To są kanały, z których ja prawie z wszystkich korzystałam i niektóre korzystam teraz i mega polecam Wam, więc sobie sprawdźcie i naprawdę Fajne są czasami streszczenia i tak dalej i fajnie umią pomóc. Jeśli chodzi o angielski, no to myślę, że tu każdy zna Rock Your English i do dziś się z nim uczę, jak czegoś nie wiem, więc polecam. I tutaj e, myślę, że nie będzie Wam to za bardzo potrzebny ten kanał, ale można sobie popatrzeć, bo ta dziewczyna ma po prostu fajne słownictwo. Jest to English with Lucy, więc też ją uwielbiam i moja pani w liceum puszczają czasami u nas na lekcjach. A jeśli chodzi o matematykę, no to myślę, że taki kanał, co mi się w sumie spodobał, to jest A po co mi ta matma? I w sumie to jest chyba jeden <laughs> kanał z matematyki, jaki oglądałam, albo ewentualnie jeszcze Czarno na białym. Polecam Wam też patrzeć na przykład na TikToka, bo czasami po prostu jak sobie wpiszecie jakąś lekturę, albo na przykład minuta z lekturą Zemsta. I myślę, że to jest spoko pomysł na przykład na włączenie sobie przed spaniem, przed egzaminem, chociaż przed egzaminem nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby sobie jeszcze tak truć głowę, więc ogólnie przed spaniem sobie puścić takie coś, albo na przykład minuta z opisem środków stylistycznych i uważam, że to jest naprawdę fajna opcja i naprawdę mi też pomogło. Jeśli chodzi o gramatykę, to max są takie dwa zadania, reszta to jest głównie lektury, rozprawka, opowiadanie i też polecam sobie poszukać różnych właśnie tematów na rozprawkę albo jak wygląda rozprawka, jak zdobyć wszystkie punkty za rozprawkę na YouTubie i myślę, że to też może fajnie pomóc, bo mi pomogło. Ok, słuchajcie, więc to chyba tyle, jeśli mi się zdaje i dobrze pamiętam. Jeśli macie jakieś pytania, no to możecie pisać w komentarzu dotyczące właśnie egzaminu ósmoklasisty e, i dotyczące takich rzeczy. Ja planuję też nagrać, e, ale to na razie nie w tym czasie i prawdopodobnie w najbliższym nie, e, taki jakby odcinek, że co warto kupić, wiedzieć przed liceum. Myślę, że to też jest potrzebne, ale to już bliżej, myślę, wiosna, wakacje, bo chyba na razie po prostu nie ma sensu tego tematu poruszać, bo jeszcze jest najpierw trzeba napisać egzamin ósmoklasisty. Moja rada, nie stresujcie się, weźcie naukę bardziej jako rozrywkę, nie jako przymus i życzę Wam powodzenia. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.